Uwaga! Wykonujemy wahadło Newtona, żeby pokazać zasadę przekazywania energii.
Nie trzeba, tutaj trzeba. Tutaj w miarę trzeba. Ale nie, tu. Jeszcze pani nagrywa, no tutaj trzeba jeszcze.
Czyli co Kuba mówi, że co trzeba zrobić?
Trzeba przybliżyć pineski.
Zbliżyć, bo mamy tutaj przerwę.
To jest odstęp i jakby gdzie odstęp.
No. Masz rację, piękny wniosek. Proszczamy. No nie działa to tak idealnie, ale można zaobserwować prawidłowości fizyczne.
Teraz
To nie było przynajmniej.
tego
Spróbujemy dwie naraz.
Już dwoma to jakby lepiej wybiło. Może czemu spróbuj.
Może Klaudia z drugiej strony spróbuj dwie naraz. Tak delikatnie odchylić, nie za mocno. Powinny dwie z drugiej strony wyskoczyć. No proszę, próba ostateczna, żeby ładnie to udokumentować. Z drugiej strony Klaudia tak delikatnie. O, z tamtej strony jak puszczamy, to ładniej to wygląda.
Teraz mocniej.
O, całkiem dobrze to funkcjonuje.